Biegają dzieci, biegają i się cieszą, bo wiedzą, że pełno radości dookoła. Drzewa je ochronią przed deszczem, a trawa pozwoli tarzać się po niej do wieczora. Można też pobawić się w ogródku i pogonić kurki albo powozić lalki w wózkach. Nie ma to jednak jak w szkole. Tam są koledzy i koleżanki. Tam zawsze się coś może zdarzyć. A to ktoś się przewróci, a to pani kogoś pogoni, a to chłopcy pociągną dziewczynę za warkocz. W szkole nie jest źle, bo są przerwy i czasem można udawać, że nie ma dzwonka. To prawda, że potem swoje trzeba wysłuchać, ale czy mogą być przygody bez dreszczyku emocji? Najwspanialsza jest jednak droga ze szkoły do domu, bo wcale nie jest prosta. Wiedzie ona przez rowy i ogrody sąsiadów, w których pełno jest darmowych jabłek, śliwek i gruszek. Całkiem też jest wesoło i pożytecznie jest, kiedy dziadek z laską goni amatorów owoców, bo i on, i młodzi mieszkańcy miejscowości ćwiczą się w zdrowej sprawności biegacza.